Słuchajcie, postaram się teraz zmieścić w tych czterech minutach, zobaczymy, czy mi się to uda. Mówię jeszcze raz, ostatni mam nadzieję. Dla zerówki, dla pięciolatków. Pięciolatki mają swoją historyjkę wielkanocną tutaj. Strona pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć. Waszym zadaniem, oprócz pooglądania obrazków, jest y, odszukanie wszystkich pisanek, które tam się schowały, bo Easter Bunny schował tam wszystkie swoje Easter eggs i proszę, żebyście je wzięli w kółeczko i odszukali. Nie wiem, jak to zadanie zrobią osoby, które mają książkę jeszcze w szkole. A w szkole czeka na Was jeszcze coś takiego. Pisanka. Tutaj u góry pisanka jest podpisana. Każdy y, pięciolatek ma taką swoją pisankę. Najlepiej kolorować ją mazakami, słuchajcie. Y, bardzo proszę, żeby y, sobie po to podejść. No chyba że już ktoś nie ma w ogóle jak tego zrobić. Y, to kiedyś tam przy okazji, jak będzie na zakupach, niech wstąpi do szkoły. Szkoła jest otwarta od ósmej do czternastej codziennie, więc można tam sobie po to podejść. To jest spięte u góry spinaczem, więc wystarczy spinacz odpiąć i y, zabrać sobie taką pisankę do domu. A sześciolatki mają w szkole taki koszyk, Easter Basket. W koszyku są hot cross buns i y, pisanki Easter eggs, a tu z drugiej strony ja sobie przykleiłam Spring Vegetables, czyli wiosenne warzywa. I wy to macie takie podwójne, koszyk i naklejki osobno. Trzeba to sobie wziąć, naklejki są podpisane z tyłu, koszyk jest podpisany tutaj przy brzegu i to tam czeka na Was w takim pudełku y, zaraz przed drzwiami do pokoju nauczycielskiego, możecie to sobie zabrać. A sześciolatki mają w książce na stronie pięćdziesiąt osiem, strona pięćdziesiąt osiem, tu są dwa koszyki, takie, takie same jak ten koszyk. Y, dwa koszyki narysowane. W tym koszyku trzeba domalować, żeby było tyle samo rzeczy, co tutaj i trzeba to y, uzupełnić, żeby było tyle samo hot cross buns, czyli tych bułeczek, które on, oni jedzą na Wielki Piątek, tyle samo pisanek, ym, no a warzywa są narysowane, więc to macie. I tutaj jest dolny koszyk biały, żeby go sobie pomalować, jak wy uważacie, i żeby namalować w nim tyle rzeczy, ile uważacie. Hot cross buns tyle, ile chcecie, Easter eggs tyle, ile chcecie, no i jak nie umiecie tej zieleniny, to nie musicie w ogóle jej malować. To, co tam chcecie, to sobie namalujcie. To będzie wasz Easter basket.
Proszę, żeby teraz jeszcze i sześciolatki, i pięciolatki sobie powtórzyły. Ja to zaraz zakończę, bo się zbliżają cztery minuty. Easter eggs, Easter bunny, Easter basket. I jak chcecie po angielsku powiedzieć wesołych świąt Wielkanocy, to mówimy Happy Easter. I ja wszystkim osobom z zerówki życzę dzisiaj wesołych świąt. Happy Easter. Przepraszam, że tak szybko, ale mam nadzieję, że chociaż w końcu teraz to jedno nagranie się nagra i będziecie wiedzieć, co trzeba zrobić. Jeszcze raz mówię, dla pięciolatków strona pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć, dla sześciolatków strona pięćdziesiąt osiem. Happy Easter!